Siemaneczko, Mateusz Wąsik, Karpiografia. Kolejny styczniowy weekend. czterdzieści osiem godzin wraz z Krzyśkiem, który łowi obok mnie. Jesteśmy na Lac de Grand Fontenay, czyli taka żwirownia, może dosyć już znana co niektórym Polakom, którzy mieli okazję wędkować w Francji. Co to za zanęty? Pokażę Wam ją jutro. A moje przypony to spinnerigi z bałwankami, Scopex Squid Legend Special One plus kulka okrojona w kosteczkę Krill Insect. Tak jest na wszystkich trzech wędkach. Także ja zabieram się za wywożenie. Zobaczymy, co tutaj się kryje za mną, bo jeszcze tutaj nie miałem okazji nigdy łowić, także zaczynamy ten weekend. Zapraszam Was na film. Hej, to są spławki. Naprawdę jest zimno, oziębiło się w porównaniu do mojej ostatniej zasiadki. Teraz mamy temperaturę bliskie zeru i przekłada to się również na efekty, tak nic się nie działo. Tej pierwszej nocy wędki woziłem jeszcze o godzinie dwudziestej drugiej, praktycznie w te same miejsca, ze świeżą przynętą, świeżą porcją zanęty, no nic to nie dało. Teraz mamy godzinę dziesiątą i ponownie wywiozę moje kije. Również Krzysiek będzie też za chwilę wywoził. Także pokażę Wam, na co będę łowił, co pójdzie na moje spinerki. Ok, zestawy przygotowane. E, tak jak mówiłem, trzy spinnerigi, trzy identyczne spinnerigi skonstruowane z Żyłki mono Montrap. Mimo tego, że nie zaleca tego producent, e, ja daję tutaj krimpy, czyli te tulejki, które zaciskam sobie obcążkami. Trzyma to się również bardzo świetnie na, na tym materiale. Dalej są to kurwszanki, bezzadziorowe haczyki, jak widzicie, czwóreczki i dwa bałwanki. Jeden to The Legend plus Dumbbellsik Tangy Squid. Kolejny to już Krill Insect plus Skopek Squid. Żeby mi się stoperek przeciągnął. I ostatni to pojedynczy popek Skopek Squid. Uparłem się, od początku łowię na dwa kolory, różowy i pomarańczowy. Nie będę próbował z białym, czy z żółtym, bądź z innymi. Będę próbował złowić coś na te dwa kolorki. Także tyle. Idziemy do Krzyśka, bo chyba jego wędki są gotowe do wywożenia, także zobaczymy, jak on łowi.
Poranna przywózka zestawów przed śniadaniem, bo po nocy nie mieliśmy ryb, więc od rana się do roboty wzięliśmy. Sypiemy. To jest moja mieszanka. Drobniutko, troszkę też grubszego peletu. Także tak to wygląda. Kukurydza, pokruszony orzech, pokruszone kulki.
Mieliśmy jeść śniadanie. O godzinie dwunastej, a tutaj wędka, która leży w wodzie od a, godzinki. Półtorej. Jest branie spod brzegu. Aby się udało doholować. Szczęśliwy łowca Krzysiek.
No zobaczymy się
Uff, fajnie, coś się zaczyna dziać. No nie gadaj, że leszcz.
Tak.
Nie, no nie leszcz. Jest branie, nie wierzę. Opadła wędka, <laughs> opadła żyłka i hongerem. Później zaczęło lekko ją podciągać. Zaciąłem, coś siedzi. Aby się udało doholować. Uff, nieźle.
Ty, a ty podbierak gdzie masz?
Nie mam. Tak? Do mnie też uśmiechło się szczęście. Ja tu ze siatki nie wrócę o blanku, o kiju. E, wyszło słońce, już w sumie zaszło, przyświeciło dosłownie z pół godzinki. I oto efekt, co za piękność, styczniowa piękność. Tutaj waga schodzi centralnie na drugi plan. Zobaczcie tylko, co za cudo mi się uwiesiło. E, przynęta, e, nawet powiem wam, nie wiem, chyba spinner z różowym popkiem, skopek squid. Niesamowita rybka. Buziaczki. Mua.
E, druga rybka z tego samego miejsca co wcześniej, troszkę większa. Przynęta ta sama, przypon ten sam. Jest.
Wywozimy wędkę. Pomyliłem się, to nie był pojedynczy popek, to był mój bałwanek. Krill insect, skopek squid, czyli no jak dla mnie praktycznie, że można powiedzieć numer jeden. Więc nawet nie będę zmieniał tej przynęty, te wędki leżały w wodzie no e, chyba trzy godzinki, także tylko ją troszkę zadipuję e, w likwidzie. Zrobię sobie małą siateczkę P V A z peleciku i leci to do wody w to samo miejsce, także zobaczymy, co się wydarzy. Kolejna zimowa zasiadka za nami, co by nie była bardzo trudna, Krzysiek, co?
Tak, no nie było łatwo.
Nie było łatwo. Woda, temperatura wody ciągle szła w dół. Przyjechałeś wcześniej ode mnie, mówiłeś, że miała siedem stopni.
Tak, około siedmiu stopni, nie?
Wczoraj przy wieczornej wywózce miała już poniżej, poniżej pięciu, cztery osiem, cztery dziewięć, z tego co pamiętam.
No, gdzieś koło tego były. Także spadła w ciągu dwóch dni.
Także no, to też przełożyło się na rezultaty.
Warto.
Jakimś cudem, może nie cudem, ale udało nam się wypracować łącznie trzy niewielkie karpie. Z tego co wiemy, na wodzie łowi jeszcze jedna ekipa. Oni złowili tylko trzy jesiotry, więc no, można powiedzieć, że z tego weekendu wychodzimy, no co by nie było, obronną ręką i, i coś nam udało się wypracować. Ty miałeś te dwa karpie na żółtego popka, tak?
Tak, tak.
Spinner rig.
Tak, tak, dokładnie tak.
Ten mój był na, na bałwanku. Zanęty widzieliście. Mam nadzieję, że film Wam będzie się podobał. My Wam dziękujemy i zapraszamy na kolejne filmy.
Dzięki wielkie.
Yo. Yo.